Tarot dla Strzelca, układ siedmiu kart na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Karta główna. Bolesna prawda, rozczarowanie, emocjonalne rany. Sierpień zacznie się dla Ciebie od trudnego doświadczenia. Możesz już usłyszeć nieprzyjemną wiadomość, przeżyć rozczarowanie w relacji lub zawodzie. To czas, gdy serce zostanie zranione, ale pamiętaj, ból jest tymczasowy, a ta sytuacja pomoże Ci wyciągnąć ważne wnioski. Miłość. Iluzje, nierealne oczekiwania, pokusy. W sferze uczuć możesz marzyć o idealnej miłości, podczas gdy rzeczywistość będzie bardziej skomplikowana. Jeśli jesteś w związku, uważaj na projekcje i nierealne wymagania. Jeśli jesteś singlem, nie daj się uwieść powierzchownym wrażeniom. Pytaj, obserwuj, nie idealizuj. Finanse. Nowe pomysły, entuzjazm, ale i niedojrzałość. Pojawią się nowe możliwości zarobku, ale mogą wymagać ostrożności. Możesz dostać intratną propozycję, ale zanim się na coś zdecydujesz, dokładnie sprawdź warunki. To nie jest czas na ryzykowne inwestycje, lepiej działać małymi krokami. Kariera. Przywództwo, pewność siebie, realizacja celów. W pracy będziesz mieć okazję pokazać swoją siłę i kompetencje. To dobry czas na awans, rozpoczęcie własnego projektu lub przejęcie inicjatywy. Twoja charyzma i determinacja przyniosą Ci uznanie. Zdrowie. Emocjonalna równowaga, romantyczne podejście do życia. Twoje zdrowie będzie w dobrej kondycji, o ile zadbasz o równowagę emocjonalną. Możesz być bardziej wrażliwszy niż zwykle. To dobry czas na kreatywność, sztukę lub głębsze relacje. Uważaj jednak na ucieczkę w marzenia zamiast realnych działań. Przyjaźń. Empatia, wsparcie, głębokie więzi. W relacjach przyjacielskich będziesz dla innych oparciem, ale też możesz spotkać kogoś, kto da Ci dużo ciepła i zrozumienia. To czas, by otworzyć się na bliskość i docenić tych, którzy naprawdę Cię kochają. Rada ostrzeżenie. Przełom, jasność umysłu, ostre cięcie prawdy. Karta radzi. Nie bój się konfrontacji i podejmowania trudnych decyzji. Jeśli coś Cię ogranicza, odetnij to. Jeśli musisz coś powiedzieć, mów szczerze. Twoja siła leży w odwadze i intelekcie. Podsumowanie dla Strzelca na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Główny temat. Bolesna lekcja, ale i oczyszczenie. Miłość. Uwaga na iluzje i nierealne oczekiwania. Finanse. Nowe możliwości, ale wymagają rozwagi. Kariera. Czas na przywództwo i sukces. Zdrowie, wrażliwość i kreatywność. Przyjaźń, głębokie więzi i wsparcie. Rada, bądź odważny i zdecydowany. Sierpień będzie dla Strzelców miesiącem kontrastów. Z jednej strony ból i rozczarowanie, z drugiej sukces i siła. Kluczem będzie uczciwość wobec siebie i innych oraz odwaga w podejmowaniu decyzji. Pamiętaj, że każda rana goi się z czasem, a prawda wyzwala. Odkryj tajemnicę przyszłości z moim odczytem Tarota. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co przyniesie dla Ciebie przyszłość? Czy marzysz o jasnych odpowiedziach na nurtujące Cię pytania dotyczące miłości, finansów, zdrowia czy ważnych życiowych decyzji? Tarot to potężne narzędzie, które pomaga rozjaśnić ścieżkę życia, dostarczając wskazówek i inspiracji. Zapraszam Cię do skorzystania z moich usług stawiania kart Tarota, gdzie otrzymasz precyzyjne, szczegółowe i pełne empatii odczyty. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz szybkiej odpowiedzi, czy głębszej analizy swojej sytuacji, moje rozkłady kart pomogą Ci zrozumieć ukryte znaczenia wydarzeń i podpowiedzą, jak najlepiej pokierować swoim życiem.
Jak zamówić odczyt? To proste. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową, wybierzesz rodzaj odczytu, podasz swoje imię i datę urodzenia. Następnie ja zajmę się resztą. W ciągu maksymalnie czterdziestu ośmiu godzin otrzymasz szczegółowy, spersonalizowany odczyt, który pomoże Ci podjąć lepsze decyzje i zrozumieć ukryte znaki. Zaufaj mocy Tarota i odkryj swoją ścieżkę.